Dzień dobry, dzień dobry. Ostatnio w komentarzu pod filmem pan Jacek napisał, że strzela focha, bo czwarty raz z rzędu badyle i badyle, a on by sobie jakieś rury pooglądał, jakieś remonty i tak dalej. Więc panie Jacku, dzisiaj film dla pana. Będą remonty, dla odmiany nie będzie badyli, a rury będą w tle tych remontów. Także zapraszamy serdecznie na odcinek, bawcie się dobrze.
Witajcie kochani. Witamy Was z naszej piwnicy, którą w najbliższym czasie planujemy dokończyć. Przynajmniej tą część użytkową, którą planujemy, że tak powiem, użytkować czyściej. Nie wiem, jak to określić. Natomiast ta część będzie, to jest, to są cztery pomieszczenia i ta część jest tutaj przy schodach, jak pamiętacie, a tam jest taka część bardziej e, ciemno jest, bo tam światło jest wyłączone, natomiast tam jest taka część bardziej e, gospodarcza, na zasadzie e, będzie tutaj garaż i spiżarnia. Wobec tego tu jest nasza kotłownia, to pomieszczenie, które planujemy zaadoptować na tamto. Za-, planujemy zaadoptować na pomieszczenie takie trochę pokojowe. No i tu jest to pomieszczenie przychodnie, w którym, w którym tam jest nasza pralnia. A to jest to pomieszczenie, w którym brakuje płytek. Jest to ostatnie pomieszczenie, które będziemy robić w tego typu płytkach. A w tamtych pomieszczeniach to już płytki będą zupełnie inne. I o co chodzi? Po prostu chcemy skończyć już tą część w tych płytkach, pomalować ściany, wyczyścić te owniki, położyć instalację elektryczną, którą jej brakuje, ale tutaj wszystko powierzchniowo szło, wobec tego wszystko przed nami, mniej więcej tak jak tutaj idzie powierzchniowo. I do tego celu właśnie ja potrzebuję skończyć finito piwnicę, czyli pomalować ściany, płytki, skończyć tutaj, e, skończyć płytki również tutaj. Widać? O matko, nic nie widać. Widać troszkę. Tu, tu akurat jest miejsce, w którym brakuje, mm, brakuje fugi i ja będę e, chciała to dzisiaj skończyć, bo naprawdę zostało mi jakieś dwa metry kwadratowe albo nawet i nie. Więc będę chciała to dzisiaj dokończyć. Zobaczcie, jaki pył. No niestety, póki prace jeszcze tu trwają, to tu jest taki brud.
Że do... na razie to ja nie widzę sensu zamiatania tego. Znaczy zamiatanie piachu to ja zamiatam, natomiast nie, nie, nie usuwam tego kurzu, bo to, bo to się cały czas i tak kurzy. Tutaj planujemy docelowo mieć w tym miejscu drzwi, wobec tego jak te drzwi zamkniemy, zrobimy, no to się odetniemy od tej części y, brudnej, więc będzie łatwiej utrzymać tutaj porządek. Natomiast o co chodzi? Ja dzisiaj planuję zrobić drugą warstwę hydroizolacji, bo jak widzicie, już pierwsza jest położona. Już wysz-, wyschła trzy razy, ale w międzyczasie gościła u nas rodzina, więc nie było czasu na zrobienie tego. I ja dzisiaj to sobie dokończę, czyli położę drugą warstwę, ona w międzyczasie wyschnie, dokończę fugowanie płytek i będę mogła brać się za klejenie tych płytek tutaj. Tak, tak, moi drodzy, postaram się położyć je sama. Kiedyś kładłam już płytki, nie jest to jakoś tragicznie trudne, natomiast wymaga to odrobinę wprawy. Natomiast jak ja widzę, jak fachowcy kładą płytki, to może tak, jak krzywo kładą płytki, to generalnie nawet jak ja krzywo położę płytki, to jeden ciort, wiecie? Przynajmniej będę miała pieniądze w kieszeni. Także postaram się położyć to sama. Ta podłoga nie jest aż taka krzywa, dlatego była, bo była przez nas wylewana. I jak sprawdziłam poziomicą, to mniej więcej jest tutaj poziom. Są takie miejsca, gdzie niestety, ale tak jak tam, tutaj jest <clears throat> wyższy poziom niż tam, więc będę musiała to korygować, no ale to cały czas praca z poziomicą, wiadomo. Wobec tego biorę się za hydroizolację tutaj, skończenie tego i działamy dalej.
Skończyłam fugować tą ścianę około dwa tygodnie temu i teraz mogę przystąpić w końcu do impregnowania. I będę używać w tym celu impregnatu, który od razu dostarcza nam producent. I on też pisze tutaj, yy, zaleca nam, żeby powierzchnię ze świeżo ułożonych płytek impregnować po upływie dwóch, trzech tygodni od ułożenia. I my sobie naniesiemy jedną warstwę, bo myślę, że tutaj spokojnie wystarczy jedno, nawet nie wiem, czy tutaj należy w ogóle dawać więcej warstw. Chyba nie. I zobaczymy, czy mocno nam to przyciemni płytki, czy nie. Czy może one zostaną... No, ciekawa jestem, jaki to będzie miało wpływ i jaki będzie efekt. Wkrótce się dowiemy, jak tylko naniosę i no i chyba będzie musiało trochę przesnąć, ale na cegłach to wiecie, wysycha to bardzo szybko, więc jestem bardzo ciekawa. Ja impregnować będę pędzlem, takim biednym, zmarnowanym pędzlem, ale z miękkim włosiem. Do tego jest mi potrzebny jakiś pojemniczek, w którym mogę przelać sobie i będziemy działać.
Spójrzcie na efekt. No wiadomo, one są mokre, ale już gdzieniegdzie przesychają. No ale w stosunku do tej pomalowanej, no jest ogromna różnica, nie? Fajnie to wygląda i już tutaj gdzieniegdzie, o tu na przykład, już widzę, jaki to będzie efekt. Efekt takiej powłoki półmatowej. I faktycznie, jak tam było na opakowaniu napisane, że żeby nanosić pędzlem, ale bez zacieków, bo faktycznie to potem no, będą te kropelki, one zastygną, bo to jest taki trochę, nie wiem jak to nazwać, taki efekt szkl- szklisty taki, jakby szkło wpłynie, nie? I ono mm, zostanie, ono się tutaj stworzy nam taką, o tutaj fajnie yy, widać, znaczy nie widać tego właśnie, tej, tej, tej powłoki szklanej. No super, na razie mi się podoba ten efekt. Ciekawe jak mocno to wyschnie, to jak bardzo będzie to znów jasne. Fajnie by było, żeby nie było aż tak jasne. <laughs> Żeby to było jednak tak ciemniejsze trochę. No, zobaczymy. Jestem bardzo ciekawa. Bo tutaj jak zrobiłam, no to fuga zlewa się z tymi płytkami, nie? I tak później się zastanawiałam, może trzeba było wziąć inny kolor, bo tak trochę biało jest, nie? Ale jeżeli to będzie finalnie tak wyglądało, no to wcale ta fuga biała w niczym nie, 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 nie zlewa się z cegłami, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać finalnie. Jestem bardzo ciekawa.
Dzisiaj u nas dzień mądrkowania.
Tak.
Czyli trzeba mądrze wymyślić, czy wymyśleć, jak się mówi prawidłowo?
Myśleć.
Ale wymyślić. <laughs> Bo myśli, nie wiem. E, w każdym razie trzeba mądrze wymyśleć, żeby e, przeprowadzić kable z tej rozdzielnicy i zrobić tutaj gniazdka na tej ścianie, zrobić oświetlenie takie, żebyśmy nie musieli lampy włączać. A ponieważ tu sobie wymyśliliśmy, że będą kable szły po wierzchu i to będzie takie dodawało takiego wiejsko-industrialnego klimatu, tak jak tutaj idzie ten kabel po wierzchu, o, przyczepiony, czarny właśnie specjalnie, a nie białe, to tutaj tak samo będą sobie szły po wierzchu. I teraz będziemy robić gniazdka i oświetlenie, tylko trzeba to właśnie mądrze wymyśleć. Po pierwsze, żeby jak najmniej kabli zużyć, po drugie, żeby jak najmniej się narobić, po trzecie, żeby to było jak najmądrzej i spełniało wszystkie oczekiwania. Także przed nami cała skrzynka puszek do rozdzielania prądu, a właściwie nie prądu, tylko oczywiście um, kabli, żeby kable tam połączyć. Mnóstwo kontaktów, mnóstwo uchwytów, no i bela kabla. Trzeba będzie to teraz pokombinować. No, powiem wam, że z takiej roboty myślenie zajmuje najwięcej. Ale lepiej pięć godzin się zastanawiać, pięć minut robić, niż pięć minut robić, a później trzy dni poprawiać.
Czy coś o tym wiesz?
No. Kiedyś jak człowiek był młody i głupi, to też nie myślał, tylko robił. Dzisiaj wolę już pomyśleć.
To co, Agatka, na dzisiaj starczy, nie? Trzeba się wziąć za montaż tego filmu, żeby był na jutro, bo dzisiaj sobota wieczór już. Zaczniemy jutro, nie? Jutro Agatka musi zrobić malowanie, ja będę borował dziury. Stomatologia taka zachowawcza w piwnicy. A co dzisiaj się udało zrobić? No tyle, że tak, wyprowadziliśmy przewody w rozdzielnicy. Są już jakoś ułożone, jest pierwsze gniazdko, z gniazdka idzie linia, no i tu się kończy na razie. Tu będzie właśnie przewiercić się trzeba przez ścianę i tam pójdzie do kolejnych pomieszczeń. Tutaj w kotłowni wystarczy nam to jedno gniazdko, ponieważ mamy inne gniazdka, do których są sprzęty podłączone, więc to jest tylko takie na zasadzie włączyć odkurzacz, czy tam coś podręcznego, nic więcej nie potrzeba. Więc jeden przewód, który gniazdka będzie zasilać z bezpiecznika, idzie sobie właśnie do gniazdka, a z tego gniazdka kolejne gniazdka będą <laughs> podłączone, tak to będzie. A drugi, jak widzicie, idzie niezależnie i mija gniazdko, to będzie do podłączenia pralki czy, czy zamrażarki. Także będzie zupełnie niezależne i na oddzielnym zupełnie obwodzie. Także tak sobie to wymyśliliśmy. No i mamy tak industrialnie i wiejsko jednocześnie, bo kiedyś na wsiach przecież też tak się robiło, zwłaszcza gdy budynki były drewniane. To wtedy rzeczywiście tak były kable prowadzone po wierzchu, były przybijane jakimiś uchwytami, a czasami tylko gwoździami i nic więcej. No my to staramy się w miarę estetycznie zrobić, aczkolwiek taki właśnie klimacik z tego powstał. No. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek również Wam się podobał. E, oczywiście trochę badyli będzie pewnie następnym razem, albo jeszcze następnym, bo teraz będzie trochę tak na zmianę, bo będą i remonty, i ogród robiony jednocześnie, więc z remontów Agatka co będzie robić między innymi?
No, planuję skończyć płytki tam, w tamtym pomieszczeniu.
Tam, gdzie ich nie ma.
No, w tym przejściowym e, planuję pomalować już całkowicie piwnicę, w sensie tą część, która może być, bo już zobaczcie, tam jest jeszcze niepomalowane w ogóle.
Agatka maluje czapką, jak widzicie.
Co?
<laughs> Nic.
I, e, no i co?
Ufajdoliłaś czapkę.
Płytki ceglane są już skończone.
Kolejny etap zrobiony, nie?
Więc tamto pomieszczenie zostało do pomalowania, drobne, drobne jakieś drobiazgi, zasylikonowanie narożników, czy jakieś tam takie głupociki. No i elektryka.
No.
Do skończone, do skończenia.
A w ogrodzie ja się będę bawił, bo tam cięższa robota. Mamy dwieście drzewek do wysadzenia. I to jest, to jest praca na mojej głowie, no bo to trochę siłowej roboty trzeba. I już rozmarzło podłoże. Od przyszłego tygodnia jest ładna pogoda planowana nawet. Planowana, jak to brzmi.
No, bierzemy się za dalsze przygotowywanie drewna na opał.
No tak, bo będziemy czyścić znowu las z jakichś wiatrołomów, więc przy okazji i las, i sadzenie drzew, i jakieś inne prace ogrodnicze, które da się wykonać, jak będzie słońce, lepsza temperatura. To też nas czeka w kolejnych odcinkach, także oglądajcie. Sprawdźcie jak zwykle subskrypcję, bo YouTube znowu odwala jakieś różne dziwne rzeczy. Wszystko spada w dół, co jest dziwne, bo ludzie zgłaszają, że mieli subskrypcję, nie mają, mieli dzwoneczek, nie mają. Posprawdzajcie sobie to. A na razie zrobimy takie ujęcie na koniec i tu wstawię Wam, moi drodzy, ze trzy fajne filmy i link oczywiście, jak zawsze, do rabatów. Pozdrawiam.